Cześć, witam. Witam na kanale Pasieki Pod Brzózką. Dzisiaj Wam tutaj chcę pokazać, co dostałem. Dostałem oczywiście matki reprodukcyjne od Petera Skofena. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, czy tutaj coś nie <laughs> przejęzyczyłem. Stofena chyba, albo Skofena, Peter. Od Petera, generalnie od Petera. O, zobaczcie, tak nadana. A moje dane to tam nieważne, tak mnie wszyscy znają. Koperta tak zapakowana, co jest dosyć ważne, nadana była dwunastego zero szóstego. Dzisiaj mamy mm, tutaj dziewiętnasty. Przed chwileczką był u mnie kurier z Poczty Polskiej i zobaczymy, co jest w środku. Ja troszeczkę inaczej wysyłam matki. Zobaczymy. Mamy drugą kopertę G jeden. Ciekawe. Co tutaj mamy jeszcze? O, kartę pochodzenia. Tutaj mamy B sześćdziesiąt trzy. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy drugą kartę, też również B sześćdziesiąt trzy, dwudziesty zero piąty dwa tysiące dwudziestego. Tutaj mamy Peter Stoffen, adres i to, jak mi się wydaje, to jest, że jest kontrola weterynaryjna albo coś w ten deseń, że po prostu pasieka jest pod nadzorem weterynarii. Yy, tutaj mamy fakturę. Tyle kosztuje, dwieście trzydzieści osiem euro. A teraz najważniejsze, co tutaj mamy. Zobaczymy, czy przeżyły. W sumie pięć dni szły z Niemiec do Polski. Oj, coś jest. Oj, zobaczcie. Nikotowe klateczki. Jedna, druga. Mamuśki są. Yy, czy wszystkie żyją? Tutaj jest ok. Tutaj też jest ok. Nie wiem, czy będzie widać.
Mamuśki. To są matki reprodukcyjne. Zamawiamy już kolejny raz. Powiem Wam, że bardzo dobrze u nas się sprawdzają, u nas w terenie. Ciasta, jak widzimy, dosyć wzięły. Co ciekawe, mamy dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć robotnic. Zobaczymy w drugiej klateczce. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna padła. Tak, jedna padła. Robotnica, język na wierzchu, ale to się zdarza. Tutaj mamy dwa, trzy, cztery, pięć. Najważniejsze, że mamuśki całe, żółtki są. Także teraz pozostaje nam tylko poddać je do uli i będziemy mieli nowy materiał na kolejny rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę miłego weekendu. Cześć.